Wszystkim, sorki, ale oczywiście babcia mi przeszkodziła, dobra. Dobra, to gramy znowu. Ciekawe, czy znowu będziemy mieć ten level. Właśnie z tą platformą, z tym, z tą tratwą. No. To, to jest tak. Tak. Płyniemy. Oj, pada deszcz, burza. Jest tak zimno. Parasol czy namiot? Wybieram namiot, dobrze? Dobrze! O, już przestało padać. Jestem taka głodna. Burczy mi w brzuszku. Ups, reklama. Czemu zawsze jak gram w tą grę, to muszą być reklamy? Nic z tego nie rozumiem. Pomijamy oczywiście, bo były strzałeczki. Ym, już. Dobra, może to. Jest! Dobrze. Myślę, że to będzie źle, jednak dobrze. Rekin! Co by zrobić? O, pilot za reklamę. Dobra, teraz w tej grze są takie czaderskie rzeczy, że nie mogę.
Zwalczaj pchły i kleszcze z obrożą Foresto. Nawet przez osiem miesięcy chroń swojego zwierzaka przed pchłami i kleszczami. Jest skuteczna, wygodna.
Takie nietypowe.
Foresto.
Muszę wykorzystać pada do PlayStation.
Ciesz się zabawą. Więcej na foresto kropka p l.
Jest! Wyspa! Znalazłam wyspę. Nie chcę jej zainstalowywać i mnie do tego nie zmuszaj. trzysta złotych. Dobra. Dobra, idę na wyspę. Chciałabym mleko kokosowe. Ups. Chwilę. Pierwsza pomyłka. Czy druga? Już nie pamiętam, która mam bardzo słaby o, pamięć do takich rzeczy. Dobra. Jego napiła, jakie wydawała dźwięki, jak ona napła. Oj, ale jest zły. Czy on ją chce stąd wyrzucić? Widziałam, że tam jest jakiś lizak do wzięcia. Czyli, że można mu dać lizaka albo rybę. Może rybę? Kolejna pomyłka.
Dobra, w- wezmę. Dobra, lizak. Masz lizaka. Jej. Mogę przejść dalej. Helikopter! Zauważy nas? Ten bustanik. Muszę go wykorzystać. Teraz.